Witaj w wyjątkowym świecie Kopciuszka, gdzie nauka dodawania staje się dobrą zabawą. Przygotujmy tablicę i klocki. Każdy element zestawu pomaga dziecku zobaczyć i zrozumieć, jak działa dodawanie. Historia Kopciuszka wprowadza dziecko w tematykę zadania i sprawia, że nauka staje się przygodą. Każda karta zawiera proste i jasne zadanie. Czytamy polecenie i przygotowujemy się do działania. Przesuwamy klocki na tablicy Montessori, łącząc liczby i odkrywając wynik. Dzięki manipulowaniu elementami dziecko łatwo przyswaja zasady dodawania. Teraz zapisujemy wynik. To świetny sposób na utrwalenie wiedzy i śledzenie postępów w nauce matematyki. Dodawanie z Kopciuszkiem to nauka przez zabawę. Dzięki pracy na konkretach i bajkowej historii matematyka staje się łatwa i ciekawa.